Roaming Wi-Fi to możliwość ciągłego korzystania z połączenia internetowego i sieciowego poprzez przełączanie się między różnymi punktami dostępu. Oznacza to, że jeśli przemieszczasz się między pomieszczeniami lub nawet budynkami, a w każdym z tych miejsc dostępny jest punkt dostępu do Wi-Fi, to Twoje urządzenie będzie automatycznie się z nim łączyć. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat tej technologii, koniecznie zostań do końca. We współczesnym świecie oczekujemy, że będziemy mieć dostęp do Wi-Fi wszędzie. Mało tego, chcemy, aby doświadczenie to było dla nas maksymalnie przyjemne. Czyli nie wystarczy tylko, że dostęp jest, ale jest on w dodatku bardzo wydajny. Aby zapewnić takie doświadczenie, potrzebujemy odpowiednio rozbudowanej sieci oraz prawidłowej konfiguracji, w tym właśnie konfiguracji roamingu Wi-Fi. Na temat rozbudowy sieci Wi-Fi nagrałem film. Link do niego dostępny jest w opisie poniżej. Zapraszam do jego obejrzenia. Przenoszenie się użytkowników między punktami dostępu Wi-Fi może być źródłem różnych problemów, choć nie powinno być w przypadku poprawnej konfiguracji naszej sieci i poprawnej pracy urządzeń. Możliwe problemy to na przykład przerwanie połączenia podczas przełączenia się z jednego punktu dostępu do drugiego. Urządzenie użytkownika może czasowo stracić połączenie z tą siecią, co może prowadzić do utraty połączenia internetowego. Przerwanie połączenia może być szczególnie uciążliwe podczas prowadzenia <laughs> rozmowy głosowej lub transmisji danych w czasie rzeczywistym. Przyczyną jest albo zła konfiguracja, albo niepoprawnie pracujące urządzenie. Więcej na ten temat powiem przy okazji omawiania wolnego i szybkiego roamingu. Kolejnym problemem może być spadek prędkości transferu wtedy, kiedy użytkownik przemieszcza się między punktami dostępu. Prędkość transferu danych może spadać ze względu na słabej jakości sygnał lub zbyt dużą odległość między urządzeniami dostępowymi a punktem dostępu. Problem ten wynika głównie z niedomiaru punktów dostępowych. Aby takich problemów nie było, pokrycie terenu, na którym chcemy mieć nasze Wi-Fi, musi być odpowiednio duże. Oczywiście nie należy tutaj przesadzać, bo nie prowadzi to do pozytywnych efektów. Natomiast bardzo często tych punktów jest po prostu za mało. Wynika to z chęci oszczędzenia lub też niewiedzy montujących taką sieć. Przykładem takiej niewiedzy jest nacinanie się wielu niedoświadczonych monterów na urządzenia z tak zwanym long range, czyli większym zasięgiem, zwiększonym zasięgiem. Bardzo często te informacje to zwykły marketing. Urządzenia wcale nie zapewniają większego zasięgu.
Zdarza się, że urządzenia long range mają rzeczywiście inne podzespoły sugerujące, że ten zasięg mógłby być większy. Natomiast należy tutaj pamiętać, że to jest sieć Wi-Fi, w której komunikacja działa w dwie strony, czyli nasze urządzenie również musi mieć możliwość z takim urządzeniem odpowiednio rozmawiać. Kolejnym problemem jest problem z autoryzacją. Urządzenie użytkownika może mieć problem z autoryzacją, jeśli sieć Wi-Fi wymaga uwierzytelnienia, takiego jak wprowadzenie hasła lub loginu. W takim przypadku użytkownik może być zmuszony do ręcznej autoryzacji, co może prowadzić do utraty połączenia lub zacięcia połączenia. Tutaj znów przyczyną jest zazwyczaj niepoprawna konfiguracja. Konflikty wewnętrzne w sieci. W przypadku, gdy wiele punktów dostępu działa w jednej sieci, może dojść do konfliktów wewnętrznych, co może prowadzić do niestabilnej pracy i zacięć połączenia. Takie problemy najczęściej wynikają ponownie z niepoprawnej konfiguracji albo źle dobranego sprzętu. Widzimy, że aby uniknąć powyższych problemów, punkty dostępu Wi-Fi i cała nasza sieć muszą być odpowiednio skonfigurowane, a urządzenia użytkowników muszą być odpowiednio zaprogramowane. W celu zapewnienia ciągłości połączenia podczas przenoszenia się między punktami dostępu Wi-Fi konieczne jest stosowanie odpowiednich protokołów, takich jak osiemset dwa jedenaście R, osiemset dwa jedenaście K oraz osiemset dwa jedenaście V. Protokoły te pozwalają na szybkie przełączanie między punktami oraz na zapewnienie ciągłości połączenia. Niestety nie zawsze z tych protokołów korzystamy. Większość sieci i urządzeń domowych po prostu ich nie wspiera. Co się wtedy dzieje? Czy mamy w ogóle szansę na jakikolwiek roaming, na przełączanie się naszych urządzeń, czy po prostu musimy zastosować jedno urządzenie i liczyć, że to wystarczy? Generalnie roaming przy braku tych protokołów nadal występuje. Natomiast zależy on mocno od oprogramowania i sterowników naszego urządzenia klienckiego. Mówiąc prościej, na przykład jeden smartfon może przełączać się lepiej od drugiego, a trzeci może w ogóle sobie z tym nie radzić. No i przede wszystkim, jeśli oprogramowanie jest wykonane poprawnie, to urządzenie nie przełączy się nam, kiedy utrzymywane jest połączenie, na przykład jeśli prowadzimy rozmowę głosową lub wideo przez jakieś komunikatory typu WhatsApp lub Messenger. Skutkuje to dość nieprzyjemnym doświadczeniem, kiedy możemy zwyczajnie wyjść z zasięgu danego punktu dostępowego i utracić połączenie, mimo że stoimy obok innego punktu, do którego nasze urządzenie się nie przełączyło. Należy tu mieć świadomość, że takie działanie sieci jest jak najbardziej poprawne.
Urządzenie nie może się przełączać podczas aktywnego połączenia, ponieważ czas przełączenia byłby zbyt długi i to przełączenie uniemożliwiłoby nam poprawne prowadzenie rozmowy. Inne niedogodności, jakie spotkać możemy, to czas przełączania oraz opóźnianie przełączania. Oznacza to, że nasze urządzenie może przełączać się niezbyt chętnie lub wcale, mimo że jesteśmy w pobliżu urządzenia z lepszym zasięgiem, a także sam proces może dość długo trwać. Jeśli chcesz wiedzieć, jak skonfigurować swoją sieć, aby dla urządzeń nie wspierających protokołów osiemset dwa jedenaście R, K i V nadal można było uzyskać opcję przełączania, zapraszam, oglądnij mój film na ten temat. Link do niego jest w opisie poniżej. Oczywiście użycie wspomnianych wcześniej protokołów poprawia sytuację. Urządzenie może przełączać się bardzo dynamicznie i szybko, natomiast należy pamiętać, że nie oznacza to, że zawsze będzie tak różowo. Problem to prawidłowa implementacja protokołów, która wielu producentom po prostu nie wychodzi. Oznacza to, że producent może twierdzić, że funkcjonalność opisana w którymś z protokołów jest wspierana przez jego sprzęt, natomiast nie będzie ona działała tak samo poprawnie jak na urządzeniach innego producenta. Będzie powodowała występowanie konfliktów z określonym rodzajem sprzętu klienckiego. Porozmawiajmy o tych protokołach. Zacznijmy od protokołu osiemset dwa jedenaście R. Tenże umożliwia szybkie przełączanie między punktami dostępu, zwanymi access pointami w skrócie A P, w sieci bezprzewodowej, co jest szczególnie ważne w przypadku aplikacji wymagających ciągłego połączenia, takich jak telefonia VoIP lub transmisja strumieniowa. Protokół ten pozwala urządzeniom końcowym, na przykład smartfon, tablet czy nawet laptop, na szybkie przełączenie między różnymi punktami dostępowymi, nie tracąc przy tym połączenia i bez konieczności ponownej autoryzacji, czyli nasze urządzenie niejako podłączane jest do następnego punktu dostępowego na podstawie autoryzacji w poprzednim punkcie dostępowym, a ustawienia sieciowe, takie jak adres I P, nie ulegają zmianie. Dzięki temu po prostu podłączenie do nowego punktu jest maksymalnie szybkie. W przeciwieństwie do sytuacji, kiedy tego protokołu nam brakuje i urządzenie musi rozłączyć się z poprzednim punktem oraz ponownie wykonać cały proces połączenia się do nowego punktu, czyli autoryzować się hasłem, potwierdzić, pobrać dane z protokołu D H C P, to niestety trwa.
Kolejny protokół to osiemset dwa jedenaście K. Tenże umożliwia urządzeniom końcowym zbieranie informacji o innych punktach dostępu w sieci. Informacji takich jak siła sygnału, przepustowość i obciążenie. Dzięki tym informacjom urządzenie końcowe może dokonać najlepszego wyboru punktu dostępu, co pozwala na szybsze i bardziej stabilne przełączanie pomiędzy punktami dostępu. Analiza ta wykonywana jest ciągle, a nie tylko, jak w przypadku braku tego protokołu, w momencie, kiedy zasięgu i przepustowości po prostu już nie ma. Zatem dzięki temu można dokonać zmiany dużo wcześniej, nawet jeśli siła sygnału z poprzedniego punktu dostępowego jest nadal niezła, to i tak możemy wykonać przełączenie na kolejny punkt, bo sygnał z niego jest po prostu lepszy. osiemset dwa jedenaście V to protokół, który umożliwia zarządzanie siecią Wi-Fi i poprawę jakości usług. Protokół ten pozwala na dostarczanie informacji o sieci Wi-Fi, takiej jak obciążenie, dostępność lub siła sygnału, dzięki czemu urządzenie końcowe może wybierać najlepszy punkt dostępu. Tutaj należy zauważyć, że w tym przypadku nie mówimy o sytuacji, kiedy urządzenie końcowe skanuje sieć i określa, jakie jest obciążenie tej sieci, jakie jest obciążenie punktu. Przy tym protokole tą informację dostaje on z sieci, z tak zwanych kontrolerów, które te informacje mają i mogą lepiej pokierować takiej, takie urządzenie końcowe. Dzięki takiej konfiguracji sam kontroler sieci może zasugerować dla urządzenia, co powinno zrobić. Ostatecznie decyzja jest po stronie naszego urządzenia klienckiego, więc ponownie pamiętajmy, że wiele zależy od tego, jak zostało stworzone oprogramowanie na urządzeniu klienckim. No teraz ciekawy przykład. Załóżmy, że mamy idealną sytuację, świetnie pracujący protokół osiemset dwa jedenaście V oraz komplet urządzeń klienckich, które ten protokół poprawnie obsługują. I teraz zbieramy na przykład klientów w większej ilości w naszej sali konferencyjnej. Chcemy zapewnić im jak najlepsze warunki dostępu do sieci i zdajemy sobie sprawę, że podłączenie ich wszystkich do jednego punktu dostępowego po prostu nie zapewni takich warunków. Montujemy zatem kilka punktów dostępowych.
No i właśnie, w idealnym świecie, przy idealnie pracujących urządzeniach, system podzieli nasze urządzenie klienckie tak, aby obciążenie wszystkich punktów dostępowych było równomierne. Przede wszystkim nie co do ilości podłączonych urządzeń do danego punktu, ale do obciążenia tych punktów pod kątem przesyłu danych. Wprowadzenie tych protokołów znacznie poprawiło jakość i szybkość roamingu w sieciach Wi-Fi. Dzięki nim użytkownicy mogą swobodnie poruszać się między punktami dostępu, nie tracąc przy tym połączenia i bez konieczności ręcznego łączenia się z nowym punktem dostępu. Wcześniej w tym filmie, opisując protokoły i ich działanie, przyjmowaliśmy idealną sytuację, kiedy wszystko działało odpowiednio i było odpowiednio oprogramowane. Niestety, realny świat jest trochę mniej kolorowy. Co to właściwie znaczy? Generalnie na chwilę obecną to nie jest oczywiste, że dany sprzęt wspiera standardy osiemset dwa jedenaście R K V. A żeby dana funkcjonalność poprawnie działała, wspierać ją musi infrastruktura sieciowa i nasze urządzenia klienckie. Niestety wielu producentów nie deklaruje jasno w specyfikacji, czy standardy są wspierane. Jeśli chodzi o infrastrukturę sieciową, wiele urządzeń z linii konsumenckich nie ma wsparcia dla tych funkcjonalności. Wartym wskazania przykładem jest T P-Link z serii Deco. Producent deklaruje wsparcie dla wszystkich trzech standardów w urządzeniach domowych. Szkoda jedynie, że reszta funkcjonalności tego sprzętu jest mocno ograniczona i zastosowanie dla niego kończy się na mniej wymagających domach. A teraz parę przykładów, jeśli chodzi o linie profesjonalne kierowane do sektora małych i średnich przedsiębiorstw. Na dzień nagrywania tego filmu sprawa wygląda następująco. Pierwszy kandydat to Ubiquiti z serii UniFi. Wedle testów i wskazań z różnych źródeł wspiera R, K i V. Natomiast, no niestety, nie mówi o tym oficjalna dokumentacja. Aruba Instant On niestety nie wspiera R K V. Dopiero wyższe serie Aruby mają obsługę. I co ciekawe, niekoniecznie na każdym fizycznym urządzeniu. Co oznacza, że najniższe urządzenia w danej serii mogą nie wspierać tych protokołów.
Zyxel ma chyba tylko jedną linię biznesową, jeśli chodzi o access pointy. I linia ta wspiera wszystkie trzy protokoły. Netgear wspiera protokoły R K V tylko w linii access pointów Pro. No i należy jeszcze wspomnieć o systemach typu mesh. Bardzo często spotykamy się w materiałach reklamowych, marketingowych z informacjami o przełączaniu się urządzeń wewnątrz mesha. Natomiast należy tu pamiętać, że w zależności od producenta może być tu mowa również o standardowym, wolnym przełączaniu, wcale nie o tym szybkim, ponieważ do tego wolnego przełączania wystarczy nam tak naprawdę ta sama nazwa sieci i hasło. U wielu producentów ponownie ciężko znaleźć szczegółowe informacje na ten temat. Niestety, jeśli będziesz poszukiwał sprzętu dla siebie, musisz samodzielnie ten temat zgłębić. Być może odpowiednie informacje pojawią się w specyfikacji, bądź też producent planuje lub już jest na etapie wprowadzania tych funkcjonalności. Mam szczerą nadzieję, że nie pominąłem jakichś ukrytych faktów, tylko czemu one są w ogóle ukryte. I przekazane przykłady są rzetelne. Jeśli ktoś z Was ma inne informacje, bardzo proszę, sprostujcie to w komentarzu. Obiecuję przypiąć taki komentarz. Ok, przejdźmy teraz do urządzeń klienckich. I tu zacznę od firmy Apple. Głównie dlatego, że Apple jasno przekazuje nam informacje o wspieraniu tych standardów. osiemset dwa jedenaście K i R wspierany jest w iPhone'ach od modelu cztery S, w iPadzie Pro od pierwszej generacji, w iPadzie Air od pierwszej generacji, w iPadzie Mini od pierwszej generacji i w iPadzie od trzeciej generacji. Także w iPodzie Touch od piątej generacji i o dziwo w komputerach Mac dopiero od momentu zastosowania procesorów Apple'a. Natomiast osiemset dwa jedenaście V pojawił się ciut później w iPhone'ach, bo dopiero w iPhone'ie pięć C, pięć S. Natomiast w iPadzie Pro od samego początku, jak również w iPadzie Air, w iPadzie Mini od drugiej generacji, w iPadzie od piątej generacji i w iPodzie Touch od szóstej generacji. No i w Macach w tym samym czasie, czyli od procesorów Apple'a M jeden. Mówimy tutaj w przypadku urządzeń mobilnych o sprzęcie nawet z dwa tysiące jedenastego roku. Jak dla mnie super. Co do urządzeń pracujących pod kontrolą Androida, No cóż, szukanie tej informacji to jak szukanie igły w stogu siana. Po pierwsze, nie za bardzo udostępniane są takie informacje, a już tym bardziej nie są one udostępniane zbiorczo. Dlatego wypadałoby szukać ich dla konkretnego urządzenia, a jak wiemy, modeli mamy tysiące. Z doświadczenia wynika, że topowe urządzenia pracujące pod kontrolą Androida współpracują z protokołami osiemset dwa jedenaście R K I V, nawet te starsze. Ale i w niektórych urządzeniach budżetowych pojawia się wsparcie dla tych protokołów. Jak często zdarza Ci się łączyć do otwartych sieci Wi-Fi, a jak często łączysz się do zamkniętych, zabezpieczonych hasłem, do których łączą się również obcy dla Ciebie ludzie? Pewnie dość często w takich sytuacjach za każdym razem ryzykujesz naruszenie swojej prywatności i bezpieczeństwo. Rozwiązaniem dla Ciebie jest V P N. Pewnie słyszałeś, jakie to niewygodne rozwiązanie i jak to wolno działa. Na szczęście to nieprawda. Dziś polecę Ci NordVPN. Dlaczego? Po pierwsze, jest bardzo szybki. Realne prędkości połączenia to nawet czterysta megabitów na sekundę. Oczywiście zależy to od wybranej przez Ciebie lokalizacji. Przy tej prędkości zdecydowanie w większości przypadków nie odczujesz różnicy pomiędzy pracą z włączonym V P N-em czy też bez niego. Po drugie, nie musisz pamiętać o włączeniu V P N-a. Aplikacja sama za Ciebie zestawi tunel w sieciach, które nie są bezpieczne, a do momentu jego zestawienia wszystkie połączenia będą zablokowane. Po trzecie, kupujesz aplikację raz i możesz jej używać na sześciu urządzeniach jednocześnie, bez żadnych limitów danych, transferu i ograniczeń prędkości. Po czwarte, NordVPN zapewni Ci dodatkową ochronę przed złośliwym oprogramowaniem, plikami śledzącymi, reklamami i innymi typowymi zagrożeniami. Dla potrzebujących maksimum prywatności możesz zestawić podwójny V P N oraz sieć Tora na sieci V P N, czy też specjalne usługi dla połączeń peer-to-peer oraz wiele więcej. I ostatecznie dostawcą rozwiązania jest NordVPN, który jest uznanym liderem bezpieczeństwa w branży. W opisie do filmu zostawiam dla Ciebie link do tej właśnie usługi, czyli NordVPN oraz innych przeze mnie polecanych. Jeśli chcesz wspomóc moją pracę, kliknij i skorzystaj bez żadnych dodatkowych kosztów. Podsumowując, roaming Wi-Fi obecnie to praktycznie obowiązkowa rzecz.
Jeśli jesteś posiadaczem większego domu albo większego biura swojej firmy, powinieneś podczas doboru urządzeń Wi-Fi bardzo poważnie zastanowić się nad wsparciem tych technologii szybkiego roamingu. Dlaczego? Bo szybki roaming jest po prostu niesamowicie wygodny i użyteczny. To już wszystko, co chciałem Ci pokazać w tym filmie. Jeśli masz jakieś pytania lub chcesz, abym rozwinął inne wątki, proszę, napisz o nich w komentarzu. Dziękuję za obejrzenie filmu. Jeśli Ci się podobał, zachęcam Cię do kliknięcia łapki w górę, zasubskrybowania kanału i kliknięcia dzwoneczka, aby nie ominął Cię żaden film. Zachęcam Cię także do śledzenia kanału kursy I T kropka com na innych portalach oraz skorzystanie z naszych kursów. Wszystkie szczegóły w opisie do filmu.